I co? Kolega startuje?
Tak.
I którą? Tą środkową?
Tom, tak, tam jest miękko w cholerę, ale bezpieczniej czuję niż tam.
Ta środkowa jest bezpie... Znaczy, ta jest bezpieczniejsza, bo ma te, ten V i tam się można podeprzeć u góry.
Boję się właśnie, że jest tak już taka rynna wyjechana, że tu gdzieś czymś, nie?
Aha, tak, że może się za tego.
A tam ja nawet jak nie dojadę, to się wyrzucę i się zatrzymam, nie? I wiesz, i nie ma
No tak.
To gościu, gościu też tak podjechał, kurczę, nie?
problemu.
Widziałeś, jak podjechał, tak prawo, lewo, prawo, lewo?
No. No tamtym ogólnie chyba mocno go majtnęło.
No, ale dojechał.
Ale dojechał tam dosyć wysoko.
I wjechał na górę?
No tak.
As, kurwa.
No dobra, próbuję.
Dobry as, dobry as.
Dobrze, dobrze, obserwuję.
No.
Tak, miękko jest, to ci się nic nie stanie. Jak się ściągnie motocykl na dół.
No więc właśnie o, o to chodzi.
Nic mu nie będzie. Myślę, że z pięćdziesiąt podstawy czterdzieści by trzeba było wyjechać.
No mnie tak celuję, dwójeczka i...
Nie, bo, bo tak za małym rozbiegiem to nie będzie.
No. A. Jeszcze trzeba dokumenta- dokumentację.
I, jedyn, i, i, i jedynką do końca.
Dokumentację włączyć.
A, no tak.
A, miałem w ogóle włączone, bez sensu. Mogę jeszcze raz? <laughs>
Śmiało, śmiało, dobrze ci.